Generał Pietrow, po co żyjemy?
Вот все, что я рассказываю, в конечном итоге смысл этой лекции, вообще цель, что?
Gdyby podsumować to wszystko, o czym mówię, to można wyciągnąć następujący wniosek.
Значит, на что мы выйдем?
Należy tak zorganizować życie supersystemu, czyli życia ludzkiego społeczeństwa, abyśmy pracowali na osiągnięcie celów, które stoją przed supersystemem, czyli przed nami.
Надо так организовать жизнь суперсистемы, то есть жизнь человеческого общества, чтобы мы работали на достижение цели, которые поставлены по отношению к суперсистеме, то есть к нам.
A kto te cele dla nas wytyczył? Bóg.
А цель кто поставил?
Dlatego też musimy rozpoznać ten cel, już o tym wcześniej rozmawialiśmy.
Бог. Поэтому мы должны распознать эту цель, мы об этом уже говорили.
Ale żeby to osiągnąć, to wszystkie najdrobniejsze elementy supersystemu muszą posiadać pewną określoną wiedzę i zrozumienie tego, co się z nami teraz dzieje.
А для этого все элементики суперсистемы должны обладать определенными знаниями, пониманием происходящего. Нас сейчас лишают такого знания.
A my jesteśmy w tej chwili pozbawiani takiej wiedzy.
Дальше мы должны, а с другой стороны, мы, как элементики суперсистемы, среда на нас воздействует?
I kolejna rzecz. Z drugiej strony my, jako elementy supersystemu, jesteśmy pod wpływem środowiska.
Воздействует. Поэтому мы вынуждены подчинить свою деятельность отражению факторов воздействия среды.
Dlatego jesteśmy zmuszeni podporządkować swoje działania czynnikom wpływu środowiska.
В чем это заключается?
Na czym to polega?
Мы должны питаться, то есть должны пахать землю, там, добывать хлеб насущный, одеваться должны, перемещаться должны.
Musimy jeść, a w związku z tym orać ziemię, aby zdobywać chleb powszedni. Musimy mieć odzież, musimy się przemieszczać.
Это необходимо делать.
To jest dla nas niezbędne, konieczne.
Поэтому как бы две задачи, не как бы, а две задачи.
Dlatego też przed nami stoją dwa zadania.
Одна задача у элементиков суперсистемы
Pierwszym zadaniem supersystemu jest zapewnienie sobie stabilnego istnienia w środowisku, a drugim zadaniem jest praca nad osiągnięciem tego celu, który jest nam wytyczony.
– обеспечить свое пребывание в среде устойчиво. А другая задача – работать на достижение той цели, которая поставлена по отношению к нам. А теперь так, если вся деятельность каждого элементика суперсистемы и всей суперсистемы в целом подчинена чему?
I jeśli wszelkie działania każdego najmniejszego elementu supersystemu jako całości podporządkowane są wyłącznie zadaniom podtrzymania przebywania w środowisku, czyli zapewnienie odzieży, obuwia i wszystkiego, czego ludzie potrzebują w tej sferze, to wtedy nie pracujemy na osiągnięcie celów postawionych przed nami przez siły wyższe.
А только подчинению, значит, выполнению задач поддержания пребывания в среде, то есть одеться, обуться, как у людей мне надо, то мы не работаем на достижение цели, поставленной нам свыше. Чувствуете?
A w jakim systemie my dziś żyjemy?
Все. Так в какой системе мы живем?
Żyjemy dokładnie w takim systemie, a powinno być odwrotnie.
Мы живем как раз вот в такой системе. А надо как?
Jak zorganizować życie ludzi?
Наоборот, как жизнь людей организовать?
Trzeba uczynić tak, aby ludzie tracili jak najmniej czasu na niezbędne przebywanie w środowisku, czyli na zaopatrzenie w żywność i tak dalej.
Чтобы минимально необходимое время люди тратили на свое пребывание в среде, то есть обеспечение пищи и так далее. И максимум времени высвобождали.
I aby mieli maksymalnie dużo czasu wolnego na to, aby osiągnąć cel, który postawiono nam odgórnie.
Для чего? Для достижения той цели, которая поставлена нам свыше.
To wszystko. W zasadzie na tym mogę zakończyć ten wykład.
Все. Вообще говоря, вот можно лекцию дальше не читать.
Wszystko już jest zrozumiałe.
Все понятно. Поэтому, например, если говорить о тоталитаристе Сталине, то он говорил чего?
Zatem jeśli wspomnieć na przykład o totalitarnym Stalinie, to on mówił, że dzień roboczy nie powinien być dłuższy niż 4 do 5 godzin, a resztę czasu ludzie powinni przeznaczać na samokształcenie, wychowanie dzieci i tak dalej.
Он говорил, рабочий день должен быть не более 4-5 часов. Остальное время люди должны тратить на самообразование, воспитание детей и так далее.
A do czego doprowadzili obecnie demokraci, którzy niby dbają o dobro człowieka?
А демократы что сейчас привели к чему, За благо человека и так далее.
Wszyscy dziś pracujemy od rana do wieczora i wszyscy wpadają w stres, tak jak w Japonii, Italii czy innych.
Все трудятся с утра до ночи и, так сказать, впадают в стрессы, там, как в Японии и прочее.
Czyli że w tej chwili pracujemy dla podtrzymania przebywania w środowisku.
Чего это? То есть мы работаем на
Nie pracujemy dla osiągnięcia wyższego celu.
пребывание в среде и не работаем на достижение цели.
Nie ma o tym mowy.
И разговоров об этом нет.
I wmawia się nam, że to jest życie.
И это считается жизнью, потому что Тальков и пел в той стране, в которой вы все не живете.
I dlatego Igor Tałkow śpiewał: w tym kraju, w którym wszyscy nie żyjecie, bo nie da się tego nazwać życiem.
Почему? Потому что нельзя это жизнью назвать. Это не жизнь, а мучение.
To nie jest życie, ale męka, czyli jest to satanizm w najczystszej postaci.
То есть это сатанизм в чистейшем виде. Ну ладно, значит, это вот как бы целое. Ради этого.
Pod filmem jak zwykle podaję link do oryginału i do tekstu, który spisałem na blogu. Tam też zamieszczę wam tekst tej piosenki i link do niej. Dodam jeszcze, że pierwsze filmy generała Pietrowa tłumaczyłem już 13 lat temu. Też wam umieszczę na dole linki. Tam są niestety wyłącznie tylko napisy, więc kto chce przeniknąć, ma polskie napisy. Dobrego dnia.